dwudziestego dziewiątego października prezydent Andrzej Kosztowniak organizuje spotkanie w celu przedyskutowania miejsca naszego regionu w projekcie kontraktu terytorialnego dla województwa mazowieckiego. Forum Wspólnej Walki o interesy naszego regionu w zapisach kontraktu. Wyrażając nadzieję, że spotkanie będzie merytoryczne i przebiegnie ponad jakimikolwiek podziałami politycznymi, prezydent zaprosił do udziału w nim parlamentarzystów ziemi radomskiej reprezentujących nasz region radnych Sejmiku Województwa Mazowieckiego, byłych prezydentów Radomia, prezydium i przewodniczących klubów radnych Rady Miejskiej, samorządowców z regionu radomskiego, szefów lokalnych struktur P O i P S L, przedstawicieli radomskich uczelni wyższych i instytucji naukowych, opiniotwórczych stowarzyszeń i mediów lokalnych. Projekt kontraktu wojewódzkiego Mazowieckie Biuro Planowania Regionalnego przedstawiło w tym miesiącu. Zapisy tego dokumentu determinujące rozwój naszego regionu w najbliższych kilkudziesięciu latach są dla Radomia i regionu bardzo niekorzystne. Przytłaczająca większość środków została skierowana na Warszawę i Okręg Warszawski. Zgłoszone przez Radom propozycje korzystne dla naszego regionu zostały w nim praktycznie pominięte. Uwzględniona została tylko znikoma ich część i to na odległych pozycjach, nie rokujących wielkich nadziei na uzyskanie dofinansowania.